Wyobraź sobie, że stoisz rano przed lustrem, poprawiasz włosy, bierzesz głęboki oddech, gdy nagle dzwoni telefon. Nieznany, ale pewny głos oznajmia coś, co wydaje się niewiarygodne, właśnie stała się milionerką. To nie są jakieś tysiące, ale miliony rieli, które w jednej chwili zmieniają twoje życie. Zatrzymaj się na moment i zastanów. Czy to naprawdę dzieło przypadku, czy może istnieje coś znacznie głębszego, działającego zza niewidzialnych kulis rzeczywistości? HELENE HADSELL poświęciła dziesięciolecia na badanie potęgi ludzkiego umysłu i udowodniła, że świadomość potrafi bezpośrednio wpływać na to, co nazywamy losem. Odkryła, że każda liczba niesie ze sobą unikalny podpis energetyczny, wibrację zdolną do połączenia się z ukrytymi poziomami rzeczywistości. Gdy nauczysz się dostrajać swój umysł do tych kodów, zaczynają dziać się rzeczy niezwykłe. Nie chodzi tu o przesądy. To nauka zastosowana do doświadczenia człowieka. Dlaczego niektórzy ludzie wygrywają na loterii wielokrotnie? Dlaczego inni przyciągają pieniądze i okazje, jakby było to czymś naturalnym? Odpowiedź nie leży w szczęściu, lecz w zdolności zsynchronizowania świadomości z wzorcami liczbowymi rządzącymi niewidzialnym porządkiem wszechświata. Przykład Sary, pielęgniarki z São Paulo, jest dowodem na to. W wieku czterdziestu dwóch lat, po bolesnym rozwodzie i z długami, które wydawały się nie do spłacenia, trafiła na nauki HELENE HADSELL o częstotliwościach liczbowych. Przez dwadzieścia jeden dni z rzędu praktykowała określony rytuał. Medytowała, oddychała świadomie i wchodziła w głębokie stany świadomości. Dwudziestego pierwszego dnia przyśniła jej się sekwencja liczb. Natychmiast po przebudzeniu zapisała je i zagrała na loterii. Trzy dni później wygrała dwa miliony trzysta tysięcy rieli. To nie był odosobniony przypadek. Podobne historie powtarzają się wciąż na nowo, pokazując, że gdy umysł osiąga spójność, rzeczywistość odpowiada w sposób konkretny. HELENE uczyła, że świadomość nie jest biernym obserwatorem, ale twórcą. Gdy osiągamy wyższe stany spójności, możemy sięgać po informacje wykraczające poza granice czasu i przestrzeni. To właśnie wtedy częstotliwości liczb objawiają się z niezwykłą wyrazistością, działając jak klucze do obfitości. Pierwsza faza rytuału wymaga dyscypliny. Przez siedem kolejnych dni należy przeprogramować mózg, aby wyrwać go z ograniczających schematów. Osiąga się to poprzez medytację, świadomy oddech i ukierunkowaną wizualizację. Codziennie rano, przez trzydzieści trzy minuty, o tej samej porze i w tym samym miejscu. Ta konsekwencja tworzy nowe obwody neuronowe i otwiera drzwi do poszerzonych stanów umysłu. Oddech opiera się na cyklu liczby siedem. Wdech licząc do siedmiu, zatrzymanie powietrza na siedem, wydech również do siedmiu.
Ta sekwencja aktywuje wibrację liczby siedem, jednej z najpotężniejszych w spektrum. Podczas oddechu wyobrażasz sobie złote pole wokół ciała, rozszerzające się nawet do ośmiu metrów. To pole jest realne, mierzone w laboratoriach, reprezentuje magnetyzm serca w stanie spójności. W drugim tygodniu praktyka nabiera intensywności. HELENE HADSELL zidentyfikowała sekwencję mistrzowską trzy, siedem, jedenaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy i czterdzieści siedem. Każda z tych liczb rezonuje z innym aspektem tworzenia materialnego. trzy oznacza jedność umysłu, ciała i ducha. siedem symbolizuje kosmiczną doskonałość. jedenaście to portal wzmacniający intencje. dwadzieścia jeden to manifestacja pomnożona. trzydzieści trzy jest mistrzostwem duchowym zastosowanym w materii. czterdzieści siedem aktywuje częstotliwość obfitości. Podczas praktyki liczby te nie są powtarzane mechanicznie. Każdą z nich trzeba poczuć. Trwać w ich energii przez około cztery minuty, aż świadomość zleje się z ich wibracją. W tym stanie pojawiają się fale mózgowe podobne do doświadczeń prekognitywnych. Ludzie opisują wizję przyszłych wydarzeń, jak Malia, nauczycielka z Rio de Janeiro, która dziesiątego dnia zobaczyła w medytacji kiosk i kilka dni później kupiła tam zwycięski los. W trzecim tygodniu następuje zakotwiczenie kwantowe. Oprócz porannej medytacji, codziennie po południu odbywa się dwudziestojednominutowy spacer z utrzymaniem świadomości w częstotliwościach liczbowych. Właśnie wtedy wiele osób otrzymuje wyraźne sekwencje. Carlos, inżynier z Belo Horizonte, usłyszał w swoim wnętrzu sześć numerów, które przyniosły mu osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy rieli. Czwarty tydzień to manifestacja aktywna. Po sintonizacji przychodzi czas na wdzięczność wyprzedzającą. To nie intelektualne ćwiczenie, ale odczucie w każdej komórce ciała, jakby wygrana już była faktem. HELENE wykazała, że taka wdzięczność tworzy pole magnetyczne, które przyciąga zdarzenia do chwili obecnej. W tym stanie wizualizujesz moment ogłoszenia zwycięstwa. Czujesz papier losu w dłoniach, widzisz liczby, słyszysz odgłosy otoczenia i euforię przepływającą przez ciało. Kluczem jest energia tego doświadczenia, zakodowana w twoim układzie nerwowym jako nowa rzeczywistość. Kobieta z Porto Alegre opowiedziała, że dwudziestego piątego dnia rytuału przeżyła to tak realnie, iż płakała z radości. Sześć dni później zdobyła milion siedemset tysięcy rieli. Rytuał wymaga całkowitej przemiany. Przez dwadzieścia osiem dni nie wolno pielęgnować w sobie ani jednego śladu niedostatku. Słowa, myśli i emocje muszą być w zgodzie z obfitością. Kluczowe jest też zachowanie absolutnej tajemnicy. Nie wolno mówić nikomu, by nie wpuścić wątpliwości i zawiści. Roberta z Curitiby przekonała się o tym boleśnie, musiała zaczynać od nowa. Niezbędne jest także odpuszczenie rezultatu.
Nie chodzi o obojętność, lecz o pewność, że obfitość nadejdzie, czy to poprzez loterię, czy inne drogi. Tylko taki spokój pozwala wszechświatowi zorganizować okoliczności. Helene odkryła, że w ponad siedemdziesięciu procentach przypadków uczestnicy intuicyjnie wybierali przynajmniej trzy z liczb sekwencji mistrzowskiej. Świadomość sama kieruje się ku wibracjom, które mają największą moc. Często wskazówki przychodzą w snach. Patricia z Salwadoru, trzydziestosześcioletnia pielęgniarka, śniła o swojej babci wręczającej jej kartkę z datą piętnastego marca. W medytacji tego dnia pojawiło się sześć liczb. Zagrała je i wygrała trzy miliony dwieście tysięcy rieli. Efekty rytuału wykraczają poza pieniądze. Uczestnicy doświadczają poprawy zdrowia, relacji i poczucia sensu. Obfitość obejmuje całe życie. Helene śledziła losy praktykujących przez lata i potwierdziła, że nawet ci, którzy nie wygrali milionów, znacząco zwiększyli dobrobyt dzięki niespodziewanym okazjom, spadkom, inwestycjom czy awansom. Prawdziwą nagrodą nie są pieniądze, lecz wewnętrzna przemiana. Po dwudziestu ośmiu dniach praktyki człowiek staje się kimś nowym, świadomie tworzącym swoją rzeczywistość. Fernande, czterdziestoczteroletnia architektka, wyraziła to jasno. Na początku chciałam jedynie wygrać na loterii, ale ostatecznie odkryłam nową wersję siebie. Nagroda w wysokości miliona stu tysięcy rieli przyszła później jako konsekwencja, a nie cel. Ten rytuał to wezwanie do głębokiej przemiany. Nie czekaj na idealne warunki, ale je twórz. Obfitość rośnie, gdy się nią dzielisz. Wszechświat już sprzyja twojej drodze, a teraz masz narzędzia, by świadomie sprzyjać razem z nim.